Jaki popełniłem największy biznesowy błąd w moim życiu i nie zamierzam go powtórzyć. Ten film pomoże Ci podejmować lepsze decyzje w życiu, jak i pokaże, jak zarabiać olbrzymie pieniądze, a przede wszystkim nie zmarnować okazji, gdy taka się nadarza. Na wstępie przepraszam wszystkich za to, że tak dużo wrzucam materiałów biznesowych, tego nawoływania do pracy, że cały czas szukam pracowników. W ramach jakby I'm sorry, 80% mojego kursu Mentora Pro, gdzie dzielę się całą najpotężniejszą wiedzą rozwoju duchowego osobistego, macie za frajkę na moim kanale YouTube. Codziennie się pojawia nowy film już od dobrego miesiąca albo i dłużej. Także zapraszam Was tam, jeżeli jesteście głodni materiałów rozwojowych. Ale wracając do pytania. Ja, kochani, zrozumiałem w swoim życiu, że po pierwsze za mało popełniałem błędów, chociaż <laughs> popełniłem ich sporo biznesowych, ale za rzadko wychodziłem do nowego. Bałem się podejmować ryzyko, bałem się wchodzić w nowe tematy i choć mam na swoim koncie takie wtopy, że nieraz 1 000 000 złotych straciłem żywej gotówki, a to i tak uważam, że za mało podejmowałem decyzji. To jest jakby jedna rzecz. Druga to to, że jak już znajdziesz biznes, który jest nieporównywalny do czegokolwiek innego, to trzeba w niego wjechać z całej siły. Bo w finansach chodzi o to, że my nie walczymy tylko dla siebie, po to, żeby mieć, nie wiem, fajny motor, auto, dom i takie rzeczy, ale my zabezpieczamy naszą całą rodzinę na przyszłość. Dzięki dużemu kapitałowi już jest luz w działaniu, możemy robić jeszcze inne rzeczy. Możemy pracować, a nie musimy. My walczymy o wolność, wolność, luz i swobodę. I ja, kochani, odkryłem, że i teraz dlaczego tak dużo bombarduję tym darmowym remontem? Kochani, to jest najlepszy biznes na planecie Ziemia. Nie odkryłem czegoś takiego, żeby z jednej strony pomagać ludziom, z drugiej strony były ogromne prowizje. Pokaż mi produkt, w którym chodzisz po domach i mówisz: dzień dobry, czy Państwo już korzystali z dotacji? Czy otrzymaliście już 135 tysięcy z Unii Europejskiej? I koniec. No i albo tak, albo nie. Jak nie otrzymali, no to działasz. Jak otrzymali, no to trudno, idziesz dalej. Masz dotację 100% na produkt, który dajesz, czyli wymianę starego źródła ciepła, docieplenie ścian na zewnątrz domu, docieplenie poddasza, nowe okna, nowe drzwi, rekuperacja. Ludzie mają zmienione życie dzięki temu, że nie wieje im na chacie i mają cieplejszy dom. To masz z jednej strony i to w 100% finansuje Unia Europejska. Z drugiej strony rząd karze tych najbiedniejszych mandatami 5000 złotych za to, że kopcą.
Miliony domów, które się kwalifikują do programu i ogromne prowizje. I teraz jak ja zrozumiałem, że takie okazje zdarzają się raz w życiu, przepraszam Was najmocniej, ale będę bombardował po prostu moje social media tym, żeby zainspirować Ciebie do tego, żebyś dołączył, dołączyła do mojego zespołu. Wyobraź sobie, że dołączając do mnie i współpracując ze mną, z jednej umowy możesz mieć 10 tysięcy złotych. Tylko sobie to wyobraź, z jednej umowy. Najlepsi piszą kilkanaście, kilkadziesiąt miesięcznie. Jak przepracujesz 2 lata i będziesz podpisywać 10 umów miesięcznie ze mną, masz już dużo, na początku, tylko się sprawdzisz, to dostaniesz od nas auto, dostaniesz 4,5 koła podstawy i 10 tysięcy prowizji z każdej jednej umowy. Pisz po 10 umów, nie pisz jak tam najlepsi po 20-30, pisz 10. Masz 2 miliony złotych za 2 lata. Dobra, bądź nieudacznikiem. Nie będziemy Ciebie tam do tych trochę lepszych porównywać, porównujmy Cię do przeciętniaków. Pisz 5 umów miesięcznie. Masz 1 000 000 złotych po 2 latach. 1 000 000 złotych gotówki plus zdolność kredytowa, jaką sobie wypracujesz, równa się wejście w dowolną branżę. Możesz zostać deweloperem, możesz skupować nieruchomości, możesz otworzyć dowolny biznes, możesz zrobić co chcesz i jeszcze górka pieniędzy Ci zostanie. I moim pomysłem, jak i osób, które dołączyły do darmowego remontu, jest to, żeby po tych 2 latach w gronie najlepszych będziemy reinwestować te pieniądze w, nazwijmy, taki ośrodek hotelarski. Bo za 350 do 500 tysięcy złotych można postawić taki mały domek drewniany w lesie gdzieś, gdzie ludzie mogą sobie przyjeżdżać i to wynajmować. Ceny takich domków to jest 1000 złotych za dobę. Gdzie się nie pytałem, bo dużo jeżdżę po Polsce, mój wspólnik Bartek Wojda też. Gdzie się nie pytaliśmy, to obłożenie jest prawie 100%. To niech to nie będzie 100%, niech to będzie 70%. To macie z 20 dni obłożenia na 30, 20 tysięcy złotych. W tym kredyt, no bo tak, żeby wziąć taki domek, to dajesz 35 tysięcy gotówki, a resztę pakujesz w kredyt. No i będziesz miał ratę na poziomie, nie wiem, około tam 7 tysięcy złotych, ale nawet niech to będzie 10. To drugie 10 ci zostaje. I teraz z miliona złotych ty możesz zbudować takich domków dużo. Dużo to jest 5, 10 i wystarczy. Miej 10 takich domków. 10 razy około 10 tysięcy złotych, to masz stówkę. I już nie musisz do końca życia pracować. No, mi by trochę brakowało. Ale już większość ludzi jednak to ustawi. Bo w sumie gdybym miał Porsche za gotówkę, nie miał miliona kredytu w tym domu, to w sumie ja też bym mógł za stówkę przeżyć. Dałoby radę. I teraz, gdy ja zrozumiałem, że takie okazje nie zdarzają się, żebyś miał produkt, który jest za darmo dla ludzi, bo to jest dofinansowanie 100%, Rząd karze tych ludzi, jak nie wymienią tego kopciucha, czyli mamy wsparcie rządu, że <laughs> jeszcze 5000 mandatów im rozdaje. Takie coś się nie zdarza. I teraz ja zrozumiałem, że słuchałem wiele biografii ludzi sukcesu. Każdy z nich miał taki moment, który był game changerem w ich całym życiu biznesowym. Raz na jakiś czas, podejmując wiele prób, znajdziesz taki biznes, taką branżę, która to może być Twoja katapulta do robienia rzeczy potężnych. I ja już nie tyle wierzę, co ja wiem, że to jest dla mnie i dla moich ludzi ze mną współpracujących właśnie taka katapulta, dzięki której później cała przyszłość i następne pokolenia mogą mieć zabezpieczony byt. Chciałbym Cię z tego miejsca zainspirować, zmotywować do tego, żebyś wszedł na stronę rekrutacja.darmowyremont.pl i tam jak sobie wejdziesz, zobacz sobie film, w którym omawiam wszystko od początku i na samym dole strony masz formularz. I żebyś podjął właściwą decyzję, bo takie branże nie zdarzają się. Możesz powiedzieć, o, nie będę chodził od domu do domu. Powiedz mi, co to za różnica, co robisz, jak możesz zarabiać 100 tysięcy i więcej miesięcznie? Co to za różnica? Nawet gdybym miał gówno widłami przerzucać, a będę miał wizję, że dzięki temu mogę być do końca życia wolny finansowo, to ja bym to robił. To nie ma żadnej ujmy w niczym. A w naszej branży my pomagamy najbiedniejszym pozyskać te dofinansowanie i remontujemy od A do Z im całe chaty. To jest misja, a nie robota, bo z jednej strony pomagamy tym ludziom, a z drugiej strony im jeszcze oni to mają za darmo. Także znaleźliśmy branżę, gdzie jest pełna misja, można to robić od serca, ale z drugiej strony są dalej bardzo duże prowizje i można na tym po prostu wszyscy wygrywają, tylko Unia Europejska stawia. A to i tak z naszych podatków, także nie ma to większego znaczenia. Kochani, takie rzeczy zdarzają się raz na... Ja nigdy w życiu nie widziałem takiego biznesu. Jeżeli widziałeś taki biznes, napisz w komentarzu, bo ja nie widziałem, nie słyszałem, żeby można było mieć za darmo produkt wysokomarżowy dla milionów ludzi. No po prostu nie widziałem, nie słyszałem. I tak jak tu siedzę, mówię Wam, że dzięki temu projektowi to będzie moja i moich ludzi trampolina do robienia rzeczy przepotężnych. Będę teraz cały czas rekrutował, będę cały czas wrzucał treści biznesowe, bo głęboko wierzę w to, że dzięki temu projektowi zmieni to życie naprawdę wielu dziesiątkom, jak nie setkom ludzi, którzy ze mną współpracują, jak i wszystkim ludziom, którzy są w tym projekcie, jak i klientom. Także jest to coś niebywałego. Zapraszam Cię gorąco na pokład do ludzi świadomych, ambitnych, którzy chcą zmieniać świat na lepsze. Naprawdę ludzi, którzy już z nami współpracują od samego początku, to jest błogosławieństwo. Ja nie spodziewałem się, że można współpracować z tak fajnymi, świadomymi, pozytywnymi ludźmi.
Zderzycie się z taką pozytywnością, współpracując z nami, że nie macie zielonego pojęcia. Także jeżeli jesteś w takim momencie, czy podjąć to ryzyko, czy nie, ja Ci mówię z mojego doświadczenia, że warto, warto dawać sobie szansę, bo jak trafisz na właściwy biznes w odpowiednim czasie, to może być trampolina do robienia rzeczy wielkich, potężnych, do zmiany i wywrócenia Twojego życia do góry nogami. Tego Tobie życzę z całego serca. Jeżeli mi ufasz, dołącz do mojego zespołu. Współpracujmy razem, działajmy razem. Czas jest teraz. Mamy 2 lata tej branży i wierzę w to, że jak to wykorzystamy, to będzie coś nieprawdopodobnego. Dzięki, pozdrawiam.